Siedem drużyn wzięło udział w dwudziestym drugim turnieju piłki siatkowej nauczycieli o Puchar Starosty Powiatu Dębickiego. Gościnnie zagrały drużyny Starostwa Powiatowego w Dębicy z Piotrem Chęćkiem, starostą powiatu dębickiego na czele, oraz WISŁOKA Przyjaciele Kwiatka. Rozgrywki w hali sportowej Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy przy udziale publiczności trwały kilka godzin.
Teraz są drużyny mieszane, każdy zbiera grupę przyjaciół, znajomych. E, No i oczywiście rywalizacja sportowa też jest ważna. E, s- Są tutaj drużyny z ambicjami oczywiście. My w tym roku niestety e, niezbyt udanie e, bierzemy udział w tym turnieju, ale nie zawsze można wygrywać. W ubiegłym roku wygraliśmy, e, to dzisiaj e, wygra inna, lepsza drużyna i bardzo dobrze.
W drużynie Starostwa Powiatowego grał także Paweł Morawczyński, wiceprezes Stowarzyszenia Radość.
Gram już od trzydziestu sześciu lat, praktycznie dwa razy w, ty w tygodniu. Bardzo się cieszę, że jest taka inicjatywa, która pozwala nam na to, żeby pokazać się, co się, co się umie, jak się gra i wszystkim miło spędzić czas.
W turnieju wzięło udział około stu zawodników, którzy regularnie trenują piłkę siatkową, tak jak Grzegorz Nowacki, dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Dębicy.
Przede wszystkim chodzi o więzy koleżeńskie. Jest bardzo miło spotkać się z ludźmi, z którymi się spotykamy, rozmawiamy o różnych fajnych rzeczach, e, atmosfera, a też to wpływa ogólnie na całość, na to, jeżeli jesteśmy e, ze sportem związani, to to łatwiej jest w życiu po prostu, w każdym jego aspekcie.
Organizatorem wydarzenia od wielu lat jest Bogumił Bogacz, nauczyciel wychowania fizycznego z Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy.
Od dwudziestu dwóch lat już organizujemy ten turniej i mam wielką satysfakcję, że ten turniej cały czas trwa i że przychodzą nie tylko nauczyciele, ale także rodzice, przychodzą, przychodzą uczniowie, którzy tutaj chodzili, absolwenci. No i ten turniej, mam nadzieję, że będzie jeszcze trwał długo. Gramy systemem każdy z każdym, ale w grupach, czyli mamy dwie grupy. Najlepsze dwie drużyny wychodzą do półfinałów, jak na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. I potem gramy o pierwsze miejsce, o trzecie i tak dalej.
W turnieju zwyciężyła drużyna WISŁOKA Przyjaciela Kwiatka, która w finale pokonała zespół reprezentujący Szkołę Podstawową Weldon School w Dębicy. Wszystkie drużyny otrzymały puchary i pamiątkowe dyplomy. Impreza odbyła się przy wsparciu finansowym Powiatu Dębickiego.